Cześć, witam. Na początku stycznia otrzymałam paczkę od Joanny, taką paczkę noworoczno-niespodziankową i chciałam Wam pokazać, co w niej się znajdowało. Zacznę od książek. William Saroyan, Kocham Cię, mamo, laureat Nagrody Pulitzera, autor powieści Tracy i jego tygrys. Erskine Coldwelll, Blisko domu, Wielkiej Czwórki, wraz z Hemingwayem, Steinbeckiem i Faulknerem. Zobaczymy. Jack Strong, czyli Benjamin Weiser, Ryszard Kapuściński, Życie ściśle tajne. Kultura, język, podróże, włoska rodzina, Medyceusze, Florencja i wiele innych. A więc tutaj na temat Włoch. W środku przecudne, przecudne zakładki. Erskine Coldwelll, Chłopiec z Georgii. Irwin Shaw, Głosy letniego dnia. Kiedyś pokazywałam Wam książkę, chyba również od Joanny, Chleb na wody płynące. No muszę wreszcie Wam o niej opowiedzieć. Muszę. Oprócz książek Joanna również przysłała mi przede wszystkim dwa listy. List bardzo osobisty, bardzo obszerny, bardzo, bardzo ciekawy, zawierający wiele refleksji na tematy, które ja również na swoim kanale poruszam. Taki oto przepiękny i duży pakiet różnych herbat, co zawsze się przydaje. Te herbaty Wam pokażę w miskach, które otrzymaliśmy razem z Andrzejem. On zawsze korzysta na tych paczkach, które do mnie przychodzą. Bardzo dziękuję Ci, Joanno, w imieniu własnym oraz Andrzeja. Co jeszcze? Aha, to odkładam. No i taki pakiet, taka torebka z bardzo, bardzo ciekawymi gadżetami. Po pierwsze gadżeciki związane z książkami, czyli zakładki, zapiski i takie różne, właśnie bardzo, bardzo ciekawe. Wrzucam znowu do tej torebki. O, to jest cudne. Tu są perfumy, cztery malutkie perfumiki, pachnące, no pachnące przecudnie, różnymi porami roku, kwiatami i bardzo, bardzo dziękuję.
Balsamik do ust. Chciałam powiedzieć zimą balsamów nigdy za dużo, no ale gdzie ta zima? Za oknem kilkanaście stopni, musiałam zasłony zasunąć, żeby się dobrze nagrywało. No i co? Aha, wspaniała bransoletka. Bardzo dziękuję. I do tego przedmiotu, który za chwilę Wam pokażę, był łączony liścik z napisem ważne. Przeczytałam go bardzo uważnie. I teraz pokażę Wam coś przecudnego. Po prostu rękodzieło wykonane przez mistrza. Uwaga! To jest płócienna torba z takim własnoręcznie wykonanym kocim haftem. A w tym liście jest uwaga, iż ten haft wykonała własnoręcznie mama Joanny, za co bardzo jeszcze raz Wam pokazuję. Za co bardzo, bardzo dziękuję. Przy tej okazji pragnę również podziękować Szymonowi, który przysłał mi przesyłkę jeszcze przed świętami. Zjadłam, co było do zjedzenia, z takim oto przepięknym Mikołajem. Zjadłam, co było do zjedzenia, a książka pod tytułem Maroko wędruje teraz po mojej rodzinie, więc nie mogę Wam jej fizycznie pokazać. Zarówno Szymonowi, a przede wszystkim Joannie bardzo serdecznie dziękuję. Wyjęłam te gadżety, wyjęłam te prezenty, żeby Wam pokazać, bo w pudełku przygotowuję już rewanżyk. Także jestem bardzo wzruszona, bardzo mi miło, Joanno, że o mnie pamiętałaś i że mama przyszła, zrobiła taki no, wspaniały koci haft. Także bardzo dziękuję, Joanno, jeszcze raz, a Wy dyskutujcie o książkach ze mną, o zawartości książkowej tej przesyłki. Dziękuję, do zobaczenia.